Chcę wiedzieć wszystko o tobie, coś, nie coś, przecież już wiem. Tak szybko nam przeleciał dzień, że szumieć.
Ta noc do innych niepodobna i ty tuż obok. Kacha? Zocha? Taka fajna, miejscami cudowna. No i jak mam ciebie nie kochać? To chęć szczera, nie żaden mus. Ta chęć siły wszystkie przywoła. Wiesz już o tym. Masz u mnie plus, plus dodatni. Wałęsy szkoła. Masz to wdzianko takie ciut kuse, że choć post nie będę dziś pościł. I też liczę na piątkę z plusem z matematyki naszej miłości. Jak inaczej, gdy takie słodkości krok przede mną ma cudna niewiasta? Przecież stanę na wysokości. To zadanie mnie nie przerasta.
O czym myślisz w tej chwili? To niech będzie i tak. Wybaczam ci ten drobny fakt. Masz szczęście, to nie prima aprilis. Masz u mnie plus. Wbrew pozorom konwenansowy model. Masz u mnie plus. Duży daję słowo, masz u mnie plus.